Bum, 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 bum!
Bam, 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 bam!
Moi drodzy, dzisiaj będziemy mówili o haśle, który każdy mężczyzna przynajmniej raz w życiu krzyknął: o kurde, pękło. Łukasz, co pękło?
Pękło. Pękło, czyli mamy zatwierdzone E T F-y w Stanach.
Tak.
Zatwierdzono z przygodami oczywiście, ale zatwierdzono te E T F-y. No i można powiedzieć
No właśnie, bo pszt, jakoś nie, y, y, wydarzyło się coś niezwykłego, no bo y, Bitcoin właściwie nie zareagował. Chociaż patrzyliśmy przed chwilą na cenę i widzimy, że tam y, byki idą y, powoli, ale spodziewaliśmy się czegoś więcej. Tym bardziej, że przecież dwa dni temu, albo trzy, pojawił się, nie wiem czy fake news, bo pojawił się na oficjalnej stronie S E C u, pojawiła się informacja o tym, że te E T F-y zostały zatwierdzone i faktycznie na, jak się patrzyło na wykres, to było takie w kształcie jakiejś galaktyki oddalonej, bo ściana do góry i na dół po prostu, takie coś bardzo dziwnego.
news. Do góry i na dół. No. Mhm.
A teraz tutaj tego nie widzimy. Co więcej, widzimy, że inna kryptowaluta zareagowała bardzo pozytywnie.
Tak, Ethereum.
Czy jesteś w stanie wytłumaczyć ten paradoks ekonomiczny?
No tutaj najpierw może o E T F-ach bitcoinowych. Ja bym powiedział, że ruch jest. To nie jest tak, że zupełnie nic się nie dzieje. Mieliśmy małe zamieszanie. Ja nawet mam taką teorię spiskową, że to było celowo zrobione, żeby właśnie nie było jakiegoś zbyt gwałtownego ruchu, tylko chcieli przebić balon i potem ludzie niepewni, czy to już prawdziwa wiadomość, strona S E C u nie działała przez pół godziny, nie? I w ogóle takie, takie numery, więc przyjąłbym, że może nawet tak to było.
Słuchaj, dzisiaj teorią spiskową jest to, że się zepsuł autobus na ulicy. Nie wiem, czy słyszałeś.
Tak, słyszałem.
E, tak, dobra, więc to, to jest, myślę, nawet bardziej prawdopodobne.
No ale wracając, czyli Bitcoin pnie się w tej chwili do góry. Ja cały czas uważam, że pięćdziesiąt tysięcy jest w bardzo, bardzo krótkim czasie osiąg- czy będzie osiągnięte. Natomiast faktem jest, że to, że E T F-y bitcoinowe zostały zatwierdzone, to jest rewelacyjna informacja dla Ethereum. Z bardzo prostego powodu. To oznacza, że E T F-y spotowe na Ethereum, które będą, mają deadline w maju, deadline, to nie znaczy, że, one, że S E C będzie czekał do maja.
Mhm.
Możliwe, że S E C będzie czekał do następnego posiedzenia albo opublikują nagle gdzieś informację, że E T H, te, te E T F-y spotowe E T H są, są już zatwierdzone. To jest moja, moje wytłumaczenie, dlaczego Ethereum rośnie. Kupuj, kupuj plotki, sprzedawaj fakty. To jest to, co tutaj, czy, czy, jak, czy odwrotnie, nie wiem, ale to jest to, co, co, co widzimy.
Czegoś tak, no. Tak.
No Ethereum bardzo ładnie do góry, Bitcoin oczywiście też, no ale Ethereum znacznie, znacznie lepiej. No dwa tysiące siedemset w czwartek, jak to nagrywamy.
Zrobię parafrazę tego, co powiedziałeś. Prawdopodobnie otworzyło się, przynajmniej według interpretacji niektórych, bardzo ciekawe okienko właśnie na zakup E T H. No bo wszystko wskazuje na to, że tutaj ta zgoda będzie przyznana. A pamiętasz może, jak S E C podchodzi do E T H? Czy to jest commodity, czy security?
Ja już się przyznaję, pogubiłem w tych wszystkich orzeczeniach S E C-u. Tam tych opinii było kilka sprzecznych. Oni początkowo uznawali, że jest, że jest, że jest ok, bo jest zdecentralizowany, ale w końcu nie wiem, czy nie wydali później odwrotnego, odwrotnego oświadczenia.
Okej. Pytam o to, bo jeżeli się okaże, że oni jednak inaczej podchodzą do Ethereum niż do Bitcoina, to jednak to wcale nie jest takie pewne, że ta zgoda będzie.
Tutaj kluczem, kluczem jest, myślę, to podejście, że S E C zaczął się uczyć, jak działają kryptowaluty, bo myślę, że zrozumieli, że nie są w stanie tego powstrzymać, a poza tym osiągnęli jeden znaczący efekt. Wszystkie praktycznie E T F-y oparte będą o Coinbase'a jako zarządcę aktywów, a Coinbase amerykańską giełdę i tutaj myślę, że to był cel, który był do osiągnięcia.
Czyli amerykańską giełdę.
Zakładam, że nawet rok temu takich giełd były dwie, brano pod uwagę Coinbase'a albo F T X-a, z czego F T X mógł być tym faworyzowanym. Niestety okazało się, że F T X nie był, nie był dobrze zarządzany, może tak to ujmijmy, i jednak miał pewien problem, w związku z czym stanęło na Coinbase'ie i trochę to trwało, musieli się poukładać, poukładali się i Coinbase będzie tą giełdą, która będzie zarządzała aktywami. No Binance wiadomo było, że i tak zostanie wyrugowany z rynku, został wyrugowany z sukcesem wielkim i tak, tak będzie.
Z sukcesem.
Nie zdziwiłbym się, jakby w tym roku, w drugiej połowie roku, nagle by się okazało, że jednak inne giełdy mogą pomału wchodzić na, na rynek amerykański, ale to teraz wymaga trochę czasu. No Coinbase musi okrzepnąć, stać się tym liderem, niezaprzeczalnym liderem, a potem będzie można wpuścić resztę graczy, żeby nie było, że zamknięty rynek albo coś takiego.
Chciałbym teraz trochę zmienić temat, a jednak pozostać w tym temacie, no bo myślę, że większość naszych widzów i obserwatorów rynków kryptowalutowych ma pewne przekonanie, mianowicie takie, że te E T F-y, które zostały dzisiaj zatwierdzone, E T F-y spotowe, bitcoinowe, że to są pierwsze tego typu E T F-y na świecie. A tu okazuje się, że chyba jednak tak do końca nie było.
Tak, no to jest, to jest bardzo ciekawe, bo faktycznie wiele osób uważa, że to są pierwsze E T F-y na świecie, spotowe, a tak nie jest, bo w Kanadzie na przykład już od dwudziestego pierwszego roku, od, od lutego dwudziestego pierwszego roku takie E T F-y istnieją. W Amsterdamie jest notowany E T F, to jest jeden, jeden z których pamiętam w Europie, ale jest ich znacznie więcej, więc to nie jest tak, że to są pierwsze E T F-y. To tak naprawdę tylko pokazuje, Jaką potęga, jaką potęgę mamy na Wall Street. No. To, to jest ten element kluczowy, że okej, mamy inne rynki, ale jednak kluczowym rynkiem finansowym to jest rynek Stany.
Są Stany.
To tak jakby popatrzeć na Europę i w Europie mamy tak naprawdę dwa kluczowe rynki. Oczywiście Londyn i londyńska giełda, zaraz za nią oczywiście Frankfurt nad Menem, a potem już plankton.
Mhm. Już długo, długo nic.
Tak, to jest, tak, tak to niestety jest. A różnica między warszawską giełdą a e, giełdą mm, jejku, Xetrą, czyli giełdą e, z Frankfurtu nad Menem, a giełdą londyńską, proporcje są mniej więcej takie same, nie, nie wiem w tej chwili, ale powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt razy większy od warszawskiej jest giełda frankfurcka, no i tam powiedzmy dwadzieścia razy może, czy dziesięć razy jest większa giełda londyńska, a od londyńskiej Nowy Jork jest znacznie większy.
Londyńska. Okej.
Nie? Zresztą, zobacz, fundusze, to mnie w ogóle zaskoczyło. W jednym z wywiadów, który oglądałem, tam teraz tych materiałów jest cała masa, ale dostałem taką informację i to było bardzo ciekawe.
Tak.
Fundusze, które zarządzają E T F-ami, one, czy które wypuściły E T F-y i zostały zatwierdzone, one zarządzają mniej więcej trzydziestoma czterdziestoma tysiącami miliardów dolarów. Taki mają assets under management w sumie. To teraz e, kapitalizacja bitcoina to jest w tej chwili dziewięćset miliardów.
Mhm. No tak, rozumiem, że
trzy procent, jeżeli oni skłonią trzy procent swoich,
e, swego asetu przeznaczył, tak.
swojego asetach, żeby ludzie trzy procent portfolio przeznaczyli na kryptowaluty, a to podkreślam, to wcale nie jest dużo. Mhm. To nie jest mało, ale to nie jest dużo. Tak. Tam mówi się nawet o pięciu, sześciu, niektórzy bardziej agresywni sugerują dziesięć. To mamy jakieś kolosalne pieniądze na rynku bitcoina. Kolosalne. To jest, to jest coś niesamowitego. Przypomnę, kapitalizacja rynku. Sprawdź proszę, czy na pewno dobrze powiedziałem kapitalizację bitcoina.
Czy, czy wartość? No.
Jaka jest kapitalizację bitcoina liczymy w ten sposób, że mnożymy aktualną cenę bitcoina razy liczbę tokenów. No ja teraz tak sobie myślę, dwadzieścia milionów tokenów razy czterdzieści z kawałkiem, no to jest osiemset miliardów.
Na CoinMarketCap w tej chwili ma informację dziewięćset dwadzieścia sześć
No, dziewięćset dwadzieścia sześć, czyli powiedzmy trzy procent e, tych, tych środków, które, którymi zarządzają wszystkie fundusze, e, które wypuściły E T F-y i mamy, proszę bardzo, mm, niesamowite, mm, niesamowitą kwotę na rynku. Jeżeli przyjmiemy, że pięć procent tokenów czy dziesięć procent tokenów jest w ogóle w obrocie bitcoina, monet, tak, to się okazuje, że mamy dwa miliony tokenów, które są dostępne do, do wykupienia.
monet. Nie, tak.
I, a tutaj wpada gigantyczna kwota pieniędzy. No to jest coś e, niesamowitego. I jeszcze ciekawa zapowiedź. E, te plotki o tych dwóch miliardach, które będą wydane w pierwszym tygodniu, no już w, nie tylko w internecie czytałem, nie tylko na Xie się pojawiło, ale oglądałem dwa wywiady, w których jeden z dziennikarzy potwierdzał, mówił, że ma swoje źródła, dwa niezależne źródła w BlackRock i oba poinformowały go o takich samych kwotach.
Tak.
Mówi, to jest ponad dwa miliardy dolarów, jest już zgromadzone i czeka na hasło kupuj.
I znasz termin, w jakim ma nastąpić nabycie?
Nie wiem, nie wiem kiedy, no, tego nie ujawniałem, kiedy wystartują.
Tak. Ale chodzi mi, w jakim czasie zamierzają to zrobić. Czy to jest...
Z tego, co, z tego co wiem, to tickery zostały już zarejestrowane, formularze, większość, te formularze rejestracyjne wszystkie zostały już powypełniane. No, stawiam na to, że na, na pewno to będzie w styczniu.
Okej.
Na pewno to będzie w styczniu. Nie wiem, czy się nie okaże zaraz, że to nawet w tym tygodniu, ale tak, dajcie znać.
Być może jak już oglądacie, właśnie napiszcie w komentarzu.
Mo- może tutaj jakąś głupotę powiedziałem, ale gdzieś czytałem, że w czwartek ma być, ale może była mowa o przyszłym czwartku. Okej, wracając, dwa miliardy. Inne fundusze dużo mniejsze kwoty raportują, więc nie ma, BlackRock tutaj jest główny, ale kluczowe jest to, że opłaty, do han-, opłaty za handel tymi E T F-ami są po prostu absurdalnie niskie. Są bardzo niskie.
Okej.
To bardzo dobre dla inwestorów, ale to świadczy o jednym. Firmy spodziewają się gigantycznych obrotów na tych E T F-ach. Sami przedstawiciele firm mówią o tym, że to będą naj-, że ten pierwszy tydzień notowania tych E T F-ów będzie rekordowy w historii, że to będą najlepsze, że te E T F-y w pierwszym tygodniu wygenerują największy obrót w historii i to będą gigantyczne kwoty. Nie zdziwiłbym się, jakby te rabatowe e, prowizje, bo niektóre nawet dają zero procent na początku, e, ale myślę, że te pierwsze e, rabatowe prowizje skończą się e, w czasie notowań liczonym w godzinach, a nie w dniach.
Tak.
Popatrzmy na prowizje, jakie są. Na przykład ten, który jest przez ARK Invest z twenty one Shares. Oni mają do jednego miliarda, jak zostanie obrót osiągnięty, to oni nie pobierają prowizji. Oni nie chcą tego robić za darmo. To na pewno musi ten miliard być bardzo, bardzo szybko osiągnięty. I BlackRock również ma prowizję obniżoną do zero przecinek dwanaście procent, aż będzie osiągnięte pięć miliardów obrotu. Więc pięć razy więcej, większego spodziewają się, chociaż akurat w przypadku BlackRocka, no to ja tutaj myślę, że to będą naprawdę godziny, godziny notowań, aż zostanie osiągnięty obrót pięciu miliardów. Więc tutaj e, można powiedzieć, że Naprawdę to będą największe E T F-y w historii, największe w sensie obrotu, jaki zostanie, wolumenu, który zostanie wygenerowany.
Wolumenowo. No, będziemy śledzić.
No, dokładnie.
Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Spoglądamy wszyscy pewnie teraz co kilkanaście, albo może dziesięć minut na wycenę Bitcoina. Patrzymy, jak reaguje. My nagrywamy to o godzinie piętnastej polskiego czasu, czyli w Nowym Jorku jest w tej chwili minus siedem godzin, tak?
Tak.
Zaczyna, zbliża się godzina ósma, tak mi się wydaje. Więc no, zobaczymy, co się będzie działo o dziewiątej, no bo też jest takie przekonanie, właściwie to nie jest przekonanie, tylko takie są fakty, że jak w Stanach zaczyna się dzień, to wtedy tak naprawdę zaczynają się prawdziwe zmiany. I to nie tylko na krypto, tylko właściwie na innych walutach i we wszystkim.
Prawdziwe emocje, tak. Zostawmy na chwilę E T F-y.
Tak.
Krótki apel do wszystkich, którzy nas oglądają. Kliknijcie lajka, subskrybuj, dzwoneczek, żeby wiedzieć o każdym nowym materiale, który publikujemy, no i też, żeby wesprzeć nas z dotarciem do jak największej ilości osób. Komentarz na temat tego, co mówimy, jest zawsze mile widziany. Czytamy, oglądamy. Napiszcie, to jest moja prośba, który E T F pierwszy osiągnie, zejdzie z tych prowizji promocyjnych na te właściwe. Przypomnę, to chyba jest promocji chyba w pięciu czy sześciu wypadkach dotyczą. Jestem ciekaw, które według Was E T F najszybciej osiągnie swój pułap. One mają, każdy ma inny pułap. BlackRock pięć miliardów, ten od ARK Invest ma miliard, pozostałych nie pamiętam, ale też są podane kwoty. Dajcie znać, co myślicie.
Przechodzimy do punktu numer dwa naszej dyskusji.
Tak, i ja tutaj, Sławku, mam do Ciebie pytania, bo wiem, że jako nasz guru od Excela i tutaj master ninja przygotowałeś wspaniały arkusz.
Tak.
Myślę, że właśnie w tej chwili widzicie link tutaj do tego arkusza. Możecie zobaczyć sobie, jak to jest kupować przy pomocy D C A. Możecie sami zbadać, jak to działa. Powiedz więcej o tym, co ten arkusz robi.
Pierwotnie arkusz na, nazywał się Czy warto kupować Bitcoina, ale teraz e, zmieniłem tytuł e, na Bitcoin zawsze królem, bo tak jakoś to wychodzi. E, kropka Kanga na fali, tak żeby jak już to trafi do mainstreamu, żeby wszyscy widzieli, e, co jest matecznikiem e, tutaj tego arkusza. E, dodałem e, dwie dodatkowe analizy, bo pierwotnie analizowaliśmy tylko B T C od dwa tysiące czternastego roku. Teraz mam historię Ethereum, no i złota. Przy czym też złoto notuję od dwa tysiące czternastego roku, bo nie interesuje mnie to, jak się zmieniało od lat sześćdziesiątych. Chociaż udało mi się te dane znaleźć i to w, w bardzo takim ciekawym, w ciekawej postaci.
To e, ten arkusz pokazuje, jak rozumiem, co by było, gdybym inwestował jednego dolara dziennie na dane aktywo.
Tak. Tak.
Bitcoin. Ja wierzę w Bitcoina, uważam, że Bitcoin byłby bardzo dobry. E, powiedz mi, jakbym zaczął inwestować w Bitcoina w dwa tysiące piętnastym roku, od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, ile bym dzisiaj wydał?
No właśnie, wydałbyś, tak patrzę w tej chwili tutaj w dane, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt siedem dolarów.
trzy tysiące trzysta, okej. A ile miałbym, e, ile byłyby to warte dzisiaj?
Tak. Dzisiaj, w dniu dzisiaj, po dzisiejszym kursie, gdzie mamy, zaznaczamy, że to ciągle nie jest najlepszy moment dla Bitcoina, e, miałbyś zarobione sto piętnaście tysięcy dolarów z zaokrągleniem w dół.
Tak. Tak, oczywiście.
Co oznacza, że licząc na procenty, e, zysk, który byś miał, to jest trzy tysiące czterysta sześć procent.
Podkreślmy, to nie oznacza, że ja pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku miałem wydać te trzy tysiące dwieście dolarów, tylko że ja codziennie wydawałem po jednym dolarze.
Nie? Dokładnie. I nigdy nie sprzedałeś, a kiedy kupowałeś, to nie patrzyłeś na cenę. Robiłeś tak, żeby się nie denerwować.
Żeby się nie denerwować.
I, to, i, i, i teraz, jeżeli tym same, temu samemu eksperymentowi poddajemy Ethereum i złoto, to, to, to jest ważne.
Okej. Tak.
Zawsze zarabiasz. Bo ten eksperyment, o którym my jeszcze mówimy, mówi o tym, że badamy, co się stanie, jak zaczynamy inwestować na początku dwa tysiące piętnastego do dzisiaj, dwa tysiące szesnastego do dzisiaj, siedemnastego do dzisiaj. Wiadomo, że nam się skracają te okresy. Oto okazuje się, że zawsze na tych trzech aktywach zarabiasz, co według...
Na złocie również?
Tak.
Okej, bardzo dobrze.
Tak. Co oznacza, co pokazuje tylko, że strategia D C A jest tą strategią tak, w miarę uniwersalną i ona, co prawda, chroni, znaczy ona nas chroni przed głupimi decyzjami, czyli przed tym, że kupimy na górce, a sprzedamy na dołku, ale też jak gdyby ogranicza nam możliwość kupienia na dołku, a sprzedaży na górce.
W miarę uniwersalną. To tak.
No nie?
Ale to po, powiedz, e, kupuję za jednego dolara dziennie, czyli to jest, przypomina jak takie klasyczne oszczędzanie, to ta bardzo prosta zasada, bardzo proste e, wdrożenie.
Tak.
E, przypomnę, że na Kandze mamy mechanizm, który umożliwia włączenie takiego automatu, żeby coś takiego e, robić. Faktycznie ja jestem wielkim fanem tej, ale e, przyznaję, wyniki mnie tutaj zaskakują. Bitcoina znałem, bardzo dobry, bardzo dobry wynik, prawie tam czterdziestokrotny zwrot, rewelacja. To nie jest zwrot z inwestycji, bo pamiętajcie, że te ostatniego dolara wydałem wczoraj.
Tak. Tak.
No, więc to, to, to nie jest tak, że ja zainwestowałem jakąś gigantyczną, no może nie gigantyczną, trzy tysiące dwieście dolarów w dwa tysiące piętnastym roku. To jest bardzo istotne. Ja wydawałem codziennie po jednym dolarze. Po jednym dolarze, trzydzieści dolarów miesięcznie. Umówmy się, jest to kwota, która e, powinna być e, dostępna dla każdego.
Dla każdego.
I zamieniłem moje trzy tysiące dwieście dolarów w sto piętnaście tysięcy, czyli zamieniłem moje, przyjmijmy dwanaście, trzynaście tysięcy, e, może piętnaście tysięcy nawet niech będzie złoty, bo dolar tam miał też swoje wahnięcia, piętnaście tysięcy złotych w pół miliona.
Tak. Tak.
Powiedzmy o złocie, bo Ethereum to domyślam się, że będą też dobre wyniki, ale
Znaczy ja właśnie chciałem powiedzieć, że w ogóle do pewnego momentu, i nawet mogę powiedzieć do którego, to bo pewnie widać tutaj na tej tabeli, Ethereum był lepszym narzędziem inwestycyjnym niż Bitcoin. Oto okazuje się, że dla tych, którzy zaczęli w dwa tysiące piętnastym, szesnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym albo dwudziestym inwestować, gdyby inwestowali w Ethereum, to, to, by, to wyniki mają lepsze na, na tamten okres.
w Ethereum po jednym dolarze, no ale ile lepsze?
No, no to proszę bardzo, w dwa tysiące piętnastym roku, gdybyś zaczął inwestować w Ethereum, przypomnijmy tylko, że w Ethereum na rynku wtórnym mogłeś inwestować dopiero od sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, to wynik w procentach to jest dwadzieścia tysięcy pięćset, sześćset pięćdziesiąt cztery procent.
dziesięć procent, dwadzieścia procent, piętnaście, bądźmy. Od sierpnia.
W Bitcoinie to właśnie ciężko to, to przeliczyć.
Poczekaj, czekaj, czekaj, dwadzieścia tysięcy sześćset, czyli to jest dwieście sześć razy więcej mam.
Tak.
dwieście sześć razy. Na Bitcoinie czterdzieści razy, a tutaj pięć razy więcej, czyli zamiast pół miliona mam dwa i pół miliona złotych.
Tak. Tak. I teraz powiedzmy, tylko powiedzmy, z czego wynika ten zabieg, jakby, jakby ta anomalia, tak powiedzmy.
No mamo.
Dlatego, że podejrzewam, że gdybym miał dane historyczne od dwa tysiące dziewiątego roku, chociaż wtedy Bitcoin nie miał ceny, bo nie był nigdzie notowany, to jest ciężko. No to
No od dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku już ma.
no, mamy pizzę, no ale to nadal nie, nie, nie można było wtedy stosować strategii D C A, bo tutaj potrzebujemy płynnych, płynnych rynków.
Tak.
No to e, <clears throat> oczywiście wtedy Bitcoin wyszedłby o wiele, wiele lepiej. No bo przypomnijmy, że w dniu, kiedy notowania Ethereum się otworzyły, no to to był właśnie sierpień dwa tysiące piętnastego roku, no to jego cena tam e, pierwszego dnia notowania była ponad dwa dolary, a później zaczęła iść na dół, no nie? I dlatego mamy te efekty. Przełom następuje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
No właśnie.
Gdybyś zaczął kupować od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dzisiaj po jednym dolarze bitcoina, to twój portfel byłby, e, miałby zysk no, tylko pięćdziesiąt pięć procent, a na Ethereum byłoby to trzydzieści osiem procent. Przypomnijmy, że to wynika z tego, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był A T H.
To jest ostatnie A T H.
Ale gdybyś na przykład zaczął kupować w dwa tysiące dwudziestym drugim już bitcoina, no to twój portfel dał, dzisiaj byłby warty, dałby ci zysk na poziomie osiemdziesiąt procent, przy Ethereum tylko pięćdziesiąt jeden procent. Ale tak czy inaczej, jak patrzymy na tą tabelkę, to okazuje się, że gdybyś stosował te same zabiegi przy złocie, to zyski są marne, marne.
No właśnie. Ale są.
Nie, no, ale są. Nie, D C A zawsze daje ten. No i tak, w dwa tysiące piętnastym roku, gdybyś od dwa tysiące piętnastego roku kupował po jednym dolarze jakąś, jakiś kawałek złota, to dzisiaj miał, jakby cały twój portfel byłby warty niespełna czterdzieści procent więcej.
Przynajmniej dla tych trzech aktywów, tak.
Mam krótki apel i pytanie do tych wszystkich osób, które decydowały o słynnej kampanii Gdzie będziesz, jak bańka pęknie? Jak się czujecie? Nie mówię o tym, że nie, zachę- nie zachęcam nikogo do inwestowania krótkoterminowego w bitcoina ani w krypto, ale jak się czują ci, którzy mówili, że to jest coś strasznego i mówili o tym trzy cztery lata temu, a teraz fakty są takie, że nie można było zrobić lepszego ruchu niż właśnie wtedy wejść za znikomą kwotę w krypto. Jak się czujecie? Uwaga, uwaga, a teraz Sławek ma dla Was łamiącą wiadomość.
Moi drodzy, gdybyście chcieli kupić właśnie takie plakaty jak z tyłu, mieć taki tryptyk o Satoshi Nakamoto, blockchainie i bitcoinie, razem z takim ładnym obrazkiem, nic nie stoi już na przeszkodzie, żebyście mogli spełnić marzenie na przykład swojej żony i kupić jej taki obrazek do sypialni. Wystarczy, że wejdziecie na Kanga Shop, wybierzecie odpowiednią pozycję i kliknicie kupuj. Uwaga, teraz wiadomość z ostatniej chwili.
Tak, słuchajcie, jeżeli interesujecie się kryptowalutami, to już wszystko wiecie pewnie, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dowiedzieć się więcej. Zapraszamy Was na Kanga University, miejsce, gdzie możecie naprawdę zdobyć dużo cennych informacji, wiedzy na temat tego, co to jest krypto, jak kupować, jakie są zagrożenia, to jest bardzo istotne, jakie są możliwości, co to jest Bitcoin, co to jest Ethereum, co to jest portfel sprzętowy, to wszystko jest tam dostępne razem z bardziej zaawansowanymi informacjami, jak na przykład co to jest N F T, albo w ogóle jak działa blockchain. Jeżeli Wy to wszystko wiecie, to możecie też to podesłać swoim znajomym i podzielcie się z nimi tymi informacjami, bo może dzięki temu kiedyś przyjdą do Was i podziękują Wam, że dzięki Wam mają wolność finansową.
A teraz, moi drodzy, przechodzimy do, jak zwykle, najciekawszej części naszego programu. Podajemy twarde informacje z całego świata. Łukasz, jaką, jaką ciekawostkę masz dzisiaj przygotowaną dla naszych telewidzów?
Myślę, że trochę może to wiesz, ale widzowie nie wiedzą. Jestem bardzo zainteresowany kulturami antycznymi. Interesuje mnie temat piramid i tych spraw. To jest coś, co zawsze nawet takiego małego chłopca bardzo mnie interesowało. I w związku z tym mam fakt dotyczący właśnie piramid. Powiedz mi, w jakim kraju jest najwięcej piramid?
No już, już wiem, że nie w Egipcie e, w takim razie.
Brawo.
Nie wiem.
W Sudanie. W Sudanie jest najwięcej piramid na świecie. A Sławku, jaki jest Twój fakt?
A to e, przypomina mi e, inny fakt, którego nie planowałem powiedzieć, ale czy wiesz, gdzie w Polsce jest piramida? Gdzie są pochowani ludzie?
Nie wiem.
Jest piramida w Rapie na Mazurach. Zachęcam, żeby odwiedzić to miejsce, bo jest tajemnicze, chociaż ja taki tajemniczy nie jestem. Ciekawostka jest taka, że ciała nie rozłożyły się do dzisiaj. Podobno miejsce zostało wybrane specjalnie, to nie jest przypadkowe miejsce.
Czakramy.
Tak, jakieś takie różne historie, no ale ponieważ pochowani są tam Niemcy, no bo to były przecież kiedyś Prusy, tamte tereny, no to kiedy po latach przyszedł głód na tę ziemię, no to lokalna ludność pomyślała, że to jest wina właśnie tych Niemców, którzy są tam pochowani i weszli i obcięli im stopy i dłonie.
Mhm.
I jeszcze do tego milenium te ciała leżały na zewnątrz, ale lokalna ludność weszła, zapakowała, mieszkańcy polscy już teraz, z powrotem te ciała w trumny i one są już zamknięte, ale zachęcam, sprawdźcie, piramida w Rapie, naprawdę niezwykłe miejsce. No i to już chyba koniec naszej audycji. Proszę skomentujcie, co myślicie na temat tego wszystkiego, co tutaj mówiliśmy. Tak jak powiedział Łukasz, jeszcze prośba o ocenę odcinka w skali od jeden do sześciu. To nie chodzi o to, żebyśmy karmili nasze zepsute ego, kiedy dajecie szóstki, tylko również chodzi o to, że daje nam to feedback i zwiększa nasze zasięgi.
Dzięki.
Hej! Nie nagrało się nic. Trzy, cztery.